Dzień dobry. W dniu dzisiejszym do studia Kuba TV dotarł pan Marek Taczkowski, mieszkaniec Jerki, druh Ochotniczej Straży Pożarnej w Jerce. Filmik, który teraz Państwo widzicie, został przez niego nagrany przy strażnicy OSP Jerka. Na filmiku widać mnóstwo zabitych wczorajszej nocy wróbli. Gradobicie uczyniło spustoszenie nie tylko w uprawach rolnych, ale również w lokalnej przyrodzie. Jak policzył pan Marek, zabitych przez grad wróbli było około 100. Rozmawiałem z mieszkańcami Jerki i nikt nie pamięta, aby w przeszłości zniszczenia spowodowane przez gradobicie były tak ogromne.